W małej wiosce Rudno, nad rzeką Bojszówką, żyła piękna Helena Paczyńska. Jej serce należało do Adama von Manowskiego, młodego i ambitnego dziedzica pobliskiego majątku. Niestety, jej rodzice mieli inne plany. Chcieli, aby wyszła za mąż za bogatego, ale starszego właściciela kolejki w Rudnie. Adam i Helena spotykali się potajemnie nad Bojszówką, gdzie planowali wspólną przyszłość. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło, Adam obiecał Helenie, że zdobędzie aprobatę jej rodziców, aby mogli być razem. Z pomocą przyjaciół i sojuszników z lokalnej społeczności Adam zorganizował spotkanie z rodzicami Heleny. Przekonał ich, że ich miłość jest prawdziwa i nieustająca, a jego plany dotyczące rozwoju majątku i współpracy z kolejką w Rudnie przyniosą korzyści wszystkim. Rodzice Heleny, widząc determinację Adama i miłość córki, zgodzili się na ślub. Niedługo później, nad brzegiem Bojszówki, odbyła się uroczystość, która połączyła dwa serca i przyniosła radość całej wiosce.